Nie ma żadnej wątpliwości, że wszystko, co dzisiaj udowodniłem, to prawda. Te niby morderstwo uchwycone na taśmie naprawdę jest fałszywe. Ale nie zdawałem sobie sprawy, że skończymy z udowodnieniem tego, że Lana jest winna. A teraz nadszedł czas na werdykt. Sąd uznaje oskarżoną, panę Lanę Skye. No nie. A jednak, uff, hold it. Ale kto? Ema wróciła. Wysoki sądzie, chwila. Ema. Obrona ma sprzeciw. Naukowy sprzeciw. Jasne? Co masz na myśli, mówiąc jasne? Panie Wright. Czy to jest pańska asystentka? Wysoki sądzie, w pewnym sensie. Proszę, wysoki sądzie, wszystko o co proszę, to minuta pańskiego czasu. Proszę mnie wysłuchać. Panie Edgeworth, proszę. Nie chcę pozostawić żadnych wątpliwości. Chcesz minutę? Dam ci 3. No, dzięki, Edgeworth. Ja byłam tak jakby w szoku. To znaczy, dowiedziałem się, że incydent SL-9 był tak naprawdę zabójstwami Joa Dark. A teraz, kiedy ona o tym wspomina, imienia obu sióstr Skye są tutaj wspomniane. Ale to wtedy to wszystko, no po prostu tego wszystkiego się domyśliłem. To znaczy, to co oficer Marshall próbował zrobić tamtego dnia. A więc wiedziałem, że jego odcisk palca nie miał nic wspólnego z tym przestępstwem. To pozostawiało tylko jedną rzecz, ten inny odcisk dłoni. Masz na myśli ślady krwi znalezionej na szafce detektywa Gumshoe? Ale nie zostały tam znalezione żadne odciski palców, racja? Nie, ale pomyślałem, że mogę je zbadać naukowo. Byłam pewna, że znajdę jakąś poszlakę. A więc pobiegłam tam, no i popatrzyłem na to wszystko jeszcze raz. I czy coś znalazłaś? Nie. Przykro mi. Przypuszczam, że nie ma... no nie jestem jeszcze taką dobrą badaczką naukową. I to wszystko? Proszę się na mnie nie denerwować. Ja jestem tylko studentką szkoły średniej. A ja jestem tylko prawnikiem. Ale panie Wright, te ślady krwi są naprawdę jedyną teraz poszlaką, jaką mamy. Jeżeli nie dowiemy się, co jest nie tak z tymi śladami... Proszę, panie Wright, pan jest profesjonalistą. Jeżeli ktokolwiek może ocalić Lanę, to tylko pan. Ja? Ojeju. Czas minął. A teraz, panie Wright.
Z tym już pogardą, z incydentem w departamencie policji, czy jest pozostawiony jakiś ważny cień wątpliwości? Wygląda na to, że obrona jest skołowana przez ten inny odcisk dłoni. Patrząc na plany podłogowe, odcisk dłoni został znaleziony gdzieś tutaj. Czy jest z tym jakiś problem? Panie Wright, przykro mi, że nie może być ze mnie więcej pożytku, ale wciąż, jeżeli pan tutaj nic nie znajdzie, Lana będzie... Proszę odpowiedzieć na moje pytanie, panie Wright. Nie mamy całego dnia. To tak, wysoki sądzie. Jeżeli kiedykolwiek musiałem się skoncentrować, to jest teraz. Co może być nie tak z tym odciskiem dłoni na szafce detektywa Gumshoe? Czy może być tam coś, co przeoczyłem? Objection! Ten odcisk dłoni pozostawiony na miejscu zbrodni z całą pewnością pokazuje jakiś sprzeciw. Jedyna rzecz, która tutaj jest oczywista, to to, że rzeźbisz, panie Wright. Naprawdę mocno się tam pan teraz wpatrywał na te plany podłogowe. Niech mi pan powie, czy jest z tym jakiś problem? Tak, to jest dziwne. Rzućcie na to okiem, rzućmy jeszcze raz okiem na te plany podłogowe. Czegoś tu brakuje. Brakuje? Masz na myśli, że coś nie zostało tutaj wyrysowane? Tak. Coś, co kiedy zostanie już narysowane, kompletnie zmieni punkt widzenia tego śladu krwi. Módlmy się tylko, żeby to nie było fakt, że obrona kupuje tylko sobie więcej czasu. Bardzo dobrze, panie Wright. Z całymi dowodami, które dotąd zebrałem, musi być coś tutaj, co mogę użyć. Pytanie to, który przedmiot może udowodnić, że czegoś na tych planach brakuje? Tak, i musimy teraz zaprezentować, tak się składa. Tak się składa. Niebieską odznakę. Tak, brakuje niebieskiej odznaki. Rzućmy jeszcze raz okiem na taśmę wideo. Tak, niebieska odznaka przez cały czas tańczyła tuż przed szafką detektywa Gumshoe. Jednakże został tam pozostawiony ślad krwi, który rzekomo został pozostawiony przez mordercę. A więc, jeżeli oznaka została wniesiona przez Meekinsa. Gdzie to jest? O, mamy? Tak, jeżeli odznaka została wniesiona przez Meekinsa o 4:50, a potem została wyniesiona no dopiero o 5:14, To oznacza, że w przeciągu tych godzin tego odcisku tam się pozostawić nie dało, bowiem szafkę zasłaniała niebieska odznaka. Co to oznacza? To może oznaczać tylko jedno. Ten odcisk dłoni został pozostawiony po prostu wcześniej, niż została wniesiona tam niebieska odznaka. A więc to oznacza, że zostało to pozostawione przed 4:50. Co oznacza, że mogły to zrobić tylko dwie osoby. Z czego jednej jeszcze nie wiemy, kto to jest, ale no już wkrótce się dowiemy. Ale to, no, mówię, kompletnie zmienia punkt widzenia tego odcisku dłoni. A więc musimy teraz zaprezentować niebieską oznakę. Take that! O co chodzi z tym kawałkiem drewna? Niebieska odznaka. Maskotka sił policyjnych. Obrońca prawdy, strażnik dowodów. Proszę się wyjaśnić, panie Wright. Proszę popatrzeć na plany podłogowe miejsca zbrodni. Niebieskiej odznaki tutaj nie ma. A więc? A więc uważajcie, co się stanie, jeżeli tutaj ją włożymy. To tutaj ona tańczyła o godzinie przestępstwa. Więc? Więc co? <gasps> To się zgadza. Tak długo jak tańczyła tam niebieska odznaka, to byłoby niemożliwe, żeby umieścić tam krwawy odcisk dłoni na tej szafce. Co? A więc? Co to oznacza, że morderstwo tak naprawdę zaszło kiedy indziej i to też udowadnia ilość krwi, która została znaleziona na miejscu zbrodni. A więc to oznacza... Właściwie co to oznacza? To oznacza, że tego nie dało się zrobić. Co pan opowiada? Zostały tam znalezione krwawe odciski dłoni na tej szafce. Proszę na nie nie patrzeć, ja ich tam nie umieściłem. Panie Wright, proszę to przemyśleć naukowo. Ema. Tego popołudnia oficer Meekins był osobą, która przyprowadziła niebieską odznakę do pokoju dowodowego, racja? Po tym jak on tam umieścił, to byłoby niemożliwe, żeby umieścić tam krwawy odcisk dłoni. A więc to oznacza, że ten krwawy odcisk został pozostawiony tam, zanim wniesiona została niebieska odznaka. Chwila, moment. Ja nie będę tolerował takich daleko sięgających przypuszczeń w mojej sali sądowej. To może wyglądać, że to jest dalekie przypuszczenie, Wysoki Sądzie, ale to jest jedyne możliwe logiczne wyjaśnienie. 21 grudnia w pokoju dowodowym Departamentu Policji Krew lała się nie raz, ale dwa. Ale jak? Pierwszym razem został ten uchwycony na tej taśmie wideo. Oficer Meekins pociął się w dłoń, z których wytrysnęła no duża ilość krwi. Problem tutaj jest ten inny czas. Ktoś inny krwawił w związku z potyczką pokazaną na tej taśmie. I to musiał być detektyw Goodman, kiedy on naprawdę został zamordowany. To jest niedorzeczność, ja ci się sprzeciwiam. Morderstwo umieszczone na tej taśmie wideo zostało udowodnione jako fałszywe. Jednakże to wcale nie wyjaśnia tego drugiego odcisku dłoni na szafce. A więc, nawiązując do tego morderstwa, które sugeruje, że naprawdę się stało. Kiedy ono się stało? Żądam, żebyś pokazał dowód, kiedy doszło do tego pierwszego morderstwa. Kiedy doszło do pierwszego incydentu? Żeby podsumować, obrona sądzi, że w związku z krwawieniem oficera Meekinsa, który wpadł na Jake'a Marshalla, który został przebrany za detektywa Goodmana, jeszcze inny incydent wydarzył się wcześniej w tym pokoju dowodowym. I to udowadnia ten krwawy odcisk na tej szafce. Bardzo dobrze, a więc powiedz nam, kiedy doszło do pierwszego incydentu? Dowód musi zostać zaprezentowany. Dowód, który pokazuje, kiedy doszło do pierwszego morderstwa. Jest tylko jeden dowód, który może to pokazać. A więc, czy obrona może przedstawić swój dowód? Co pokazuje, kiedy doszło do pierwszej zbrodni? No i jak już wcześniej mówiłem, chodzi o zapis kart identyfikacyjnych. Take that! Jeżeli do zbrodni doszło wewnątrz pokoju dowodowego, wtedy winowajca musiał wejść do tego pokoju. Żeby tak zrobić, wymagana jest karta identyfikacyjna. Karta identyfikacyjna? O! Zapis kart identyfikacyjnych. Oficer Meekins przyniósł niebieską odznakę do pokoju dowodowego około, zobaczmy, 4:50 po południu. Jeżeli do zbrodni doszło przed tą godziną, wtedy to musiałoby być 4:40. A! A! Miles Edgeworth! Co ty zrobiłeś? Nigdy nie domyślałbym się, że masz do tego ikrę, chłopcze. Przestań już z tym przedstawieniem, panie świadku. Nie trzeba długo myśleć, żeby po prostu rozpracować, że to nie mogłem być ja. Nie, ja tego nie łapię. Obawiam się, że ja też nie rozumiem. To jest jasne z testu luminolem, że krew tam rzeczywiście była. Jednakże, kiedy doszło do tego drugiego incydentu, zarówno oficer Meekins i oficer Marshall nie mogli zobaczyć tej krwi. To by oznaczało, że krew z pierwszego przestępstwa została zmyta przez prawdziwego mordercę.
Musiałbym mieć tylko 10 minut, żeby zamordować ofiarę, wynieść z pokoju jego ciało i wyczyścić tą krew. Jednakże to jest fizycznie niemożliwe. To by oznaczało, że do zbrodni musiało dojść, zanim pan Edgeworth wszedł do tego pokoju dowodowego. Jeszcze raz popatrzmy na tą tabelkę. Zostaje tylko jeszcze jeden numer. 777777777. Pogadajmy o szczęśliwym numerku. No wiecie, 7 siódemek. Ale chwila, to nie ma sensu. Jak oficer Goodman mógłby wejść wtedy do tego pokoju dowodowego? Skoro nie ma żadnego innego zapisu mówiącego, że jego karta została użyta, on musiał wejść wraz z prawdziwym mordercą. To jest jedyne możliwe wyjaśnienie. On poszedł tam z 7777777. Nie wiem, czy dużo raz powiedziałem. Panie Edgeworth, proszę to zbadać tak szybko, jak to możliwe. Niech pan zobaczy, kogo jest do kogo należy ten numer. 777777777. To jest jedna siódemka zbyt dużo, wysoki sądzie. I niestety nie mogę zerknąć, do kogo należy ten numer. Przynajmniej w czasie obecnym. Co? Wyjaśnij się, synu. Karta numer identyfikacyjny 7777777 należy do kogoś z rangą kapitana lub wyżej. Ktoś, kto jest tak zwanym oficerem wykonawczym. Nie mamy żadnego autorytetu, żeby zobaczyć tak ściśle poufne dane. Ale to jest niedorzeczne, po prostu jak? Ja jeszcze nie skończyłem, panie Wright. Jest jedna sytuacja, w której możemy zobaczyć, do kogo ten numer należy. Jeżeli zostanie zaakceptowana przez oficera wykonawczego taka oficjalna prośba. Oficjalna prośba. Wy wszyscy jesteście tacy sami, czy tak? Z waszymi zakryciami i waszymi fałszerstwami. To tak właśnie działa biuro prokuratora. Okej. To nie jest zbyt dobrze. To ja tutaj biorę odpowiedzialność za swoją pracę, oficerze Marshall. I byłbym wdzięczny, gdybyś trzymał swoje opinie dla siebie. Opinie, czy tak? Okej. Pozwoli pan, że zadam pytanie. Tak? Nie, nie tobie. Dla niej, oskarżonej siedzącej właśnie tam. Twojej małej, podwykonawczyni. Lana? Nie bądźcie głupi. Ona została oskarżona o morderstwo. Oczywiście, sprawdziliśmy jej numer identyfikacyjny i to nie jest 7777777.
Nie zgrywaj ze mnie głupka, partnerze. To nie o to chcę pytać. Wszystko, co chcę wiedzieć, to jedna rzecz. Co do tego incydentu. Incydentu SL-9? Pozwoli pani, że zadam to pytanie szefowo prokuratury. W tej rozprawie 2 lata temu. Czy naprawdę użyliście tylko legitymowanych dowodów? A więc co, Marshall, sugerujesz, że dowody były fałszywe? Czy musisz powtórzyć to, co świadek przed chwilą powiedział szefowo prokuratury? Słyszałem go dobrze, panie Edgeworth. 2 lata temu ja byłem odpowiedzialny za prokuratowanie, dobrze, za bycie prokuratorem w tej sprawie. Wtedy my czasami czuliśmy, jak prawo nas obezwładnia. Przynajmniej ja to poczułam. Lana. Stałem się prokuratorem, żeby ścigać zbrodnie używając prawa. Ale zanim zdałem sobie z tego sprawę, to my byliśmy ścigani przez prawo. O, pani oskarżona, co pani teraz mówi? Zapytam panią jeszcze raz, szefowo prokuratury. Podczas tej rozprawy sprzed 2 lat, czy naprawdę zaprezentowaliście wszystkie dowody w sądzie? Czy może mi pani spojrzeć w oczy do detektywowi w tej sprawie i powiedzieć, że pani to zrobiła? Szefowo prokuratury, pani nie! Nie musiałem tego robić, oficerze Marshall. Dlaczego pani mu nie odpowie? Drastyczne zbrodnie wymagają drastycznych metod. Taka jest po prostu kolej rzeczy. Zrobiliśmy, co musieliśmy, żeby tylko skazać go na werdykt, jaki zasługiwał. Ale Lana! Nawet jeśli miało to oznaczać fałszowanie dowodów. I ta cisza. A jednak w incydencie SL-9 zostały użyte fałszywe dowody. Widzicie? I o tym właśnie przez cały czas mówię. Nie. Nie! Wow! Cisza, cisza, cisza! Cisza! Wyznanie Lany pozostawiło za sobą taką bliznę, że chaos w sali sądowej nie mógł zostać opanowany. Werdykt w jej sprawie musiał zaczekać aż do nadchodzącego dnia. I niestety, ciąg dalszy nastąpi w pewien drastyczny sposób nam teraz następuje. Tak, wyznanie Lany po prostu rozpętało zamieszki na sali sądowej przez te całe machające się główki widowni. Okej, ale dobra, udało nam się przynajmniej udowodnić, że Nie doszło do żadnego morderstwa w departamencie policji. No więc, no, co czeka nas w nadchodzącym już ostatnim w tej grze rozdziale śledztwa? No, będziemy prowadzić śledztwo w sprawie, no nie tylko morderstwa w podziemnym parkingu, ale także i to głównie incydentu SL-9, czyli zabójstw Joa Dark. I no cóż, to już będą raczej ostatnie odcinki Zagrajmy w Phoenix Wrighta, które wrzucę w tym roku. Tak więc, no, na ten właśnie nadchodzący dzień śledztwa będziecie musieli trochę poczekać. Po prostu ja wyjaśnię wszystko w filmie podsumowującym pierwszy rok wrzucania let's playów na YouTube'a. No, ten filmik wrzucę raz, dwa, więc nie musicie się martwić, że to wszystko pozostanie bez wyjaśnienia. Tak więc po prostu dzisiaj się już z wami żegnam. No, dzisiaj był, no, całkiem ciekawy dzień rozprawy. I następnym razem spotkamy się już w ostatnim, no takim, w ostatniej części śledczej tej gry. I dzisiaj mówię wam na razie.